Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kubakaczor i dzisiaj kolejny odcinek ze skrzydłowego, oczywiście na nowych mapkach, zapraszam. Tym razem zaczynamy od Assembly, później zagramy sobie Memento. Zobaczymy, jak nam pójdzie. O, to nie była głowa. Szkoda, że go nie zabiłem. Miałem bardzo do tego dobrą okazję. Tu ich nie ma, okej. Ajajaj, się odwrócił na pięciu, no powinienem ich zabić. Powinienem ich w tej rundzie zabić, ale to jest mój dzisiaj pierwszy meczyk, więc jeszcze nie rozgrzany. Nie wiem, jak ci właśnie przeciwnicy, czy oni ogarniają tą mapę. Chyba za bardzo nie, bo ten na przykład był wysunięty na mnie. Z tą głową nie chował się, a ten drugi tak też wybiegł, nie patrząc się na mnie, więc obstawiam, że za bardzo tej mapy nie znają. Mam nadzieję, że coś dostał, że ktoś tam stał. Podejdziemy. Da się tu na cicho? Okej. Aj! No mapa trudna do grania, tym bardziej Potero, nie? Dobra, idziemy tu z fleszykiem, nie wiem, czy on coś da, mam nadzieję. Ajajaj! Już byłem za ścianą, szkoda. Spróbuję może teraz iść dołem. Już tak próbowałem, ale... Okej, mój zabił, dobra. Ja się nie spodziewałem, że on tak wychyli mocno. Ajajaj, blisko, blisko, tam mu zabrał z połowę HP. Teraz we dwójkę w ogóle byli na skrzydle, więc ja nie wiem, czy oni tak planują cały czas chodzić, czy coś. Nie wiem, ja spróbuję tutaj na shifcie sobie podejść i na spokojnie to jakoś rozegrać. Mam teraz kałacha, więc mogę się wcelować w główkę na większą odległość. Dlaczego akurat teraz poszedł tutaj? Przecież chyba nigdy tak nie szli. No i co zrobisz ze scoutem na blisko, powiedz? Zobaczymy, jak se poradzi, no. Trafił. <laughs> Au. Ja tamtemu zabrałem 50. Pewnie jak teraz pójdę na skrzydło, to tam będą, więc pójdę nie wiem gdzie. Będę stał tu i będę wcelowany, nie? Nie ma ich. Nie wiem, czy tam jest jeden czy dwóch. Nie widzę ich, okej. Może ich uda mi się tym razem okrążyć.
Nie strzelałem wcześniej, bo tak latał i się bałem, że... Tak biegał plecami, się bałem, że go nie trafię. No właśnie, nie mam paki. Dobra. Idę na szybko tu. Nie będę na wolno się starał, bo jest ciężko nie robić kroków na tej mapie. Gdzie jest w ogóle ta paka tu? No nie! 11 w jednym. Fleszek. Ło, dwóch tu. On mi tu podejdzie, nie? Dobra, ja się wycofam. Może albo nie? Nie, nie wiem w sumie co zrobić, co oni pomyślą. Widział mnie, no nie wierzę. Co, do zera będzie? O, tu biegną. No i już mnie skasował. Szybka przegrana, no. Niestety. Trudna mapka. Trudna bardzo też. Może nie, że chaotyczna. No trochę chaotyczna jednak. Można tak powiedzieć. Dużo przejść, dużo wszystkiego. Dużo możliwości. Dobra, no słuchajcie, mam nadzieję, że na memento pójdzie o wiele lepiej.
One more. One more with me.
Ma go tam, dobra. Ojej.
He's going city. He's going city. City, city.
Wiem, że City, tylko że raz w tą stronę biegnie, raz w drugą. I za tortem się chowam. Nie trafiłem go. Już miałem celownik na tym, sorry. Już miałem celownik na głowie.
No, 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 sorry, me. Me.
I mi zlagowało. No i trudno. O, ten gra lewą ręką w ogóle. Albo jednak nie. Może tylko kosę tak ma.
Już coraz więcej ludzi zna te mapy, wie, jak na nich grać. To tym razem ustawimy się tutaj. Wow. Masakra jest. Chłop z prefire'em wyszedł, wiedział dokładnie, gdzie się wcelować. A tak, bałem się tego, że on się tak odbije. Jest, głowę dostał, dobra. Dobra, mamy to, a ten ma mało.
Come on, you can do it.
Nie, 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 ja też mam.
Take M4, take M4.
Dobra, pójdę tak. On tu może być. Tak, żeby zobaczyć, czego tu na pewno nie ma.
Nice.
Jest, mamy to! Mamy jedną rundę, nie będzie do zera, to nie będzie do jaja, no. Wreszcie coś zrobiłem w rundzie. Wow, ale flash. Dobra, oni tu będą, mogą być. Myślałem, że to patrzał, no.
Sorry.
Trudno. Przeprosił. <laughs> Teraz jego kolejne wygranie rundy, nie? My te rundy wygrywamy, jak ich obchodzimy, nie? Tylko i wyłącznie w plecki. Okej, zdradził się, gdzie jest. Chyba że to wabik. Nie. O, tam plantuje. Patrzył, teraz patrzy CT pewnie. Albo nie. Dobra, no. Good job. Prze, udało się.
Good job, you.
Ja bym tam rzucił tego, ale nie, no właśnie, nie trafię. Dobra, ledwo, ale się udało. Na szczęście mnie nie widział przez smoka tego, którego nie trafiłem. Dobrze. Fartem, ale się udało. Ja mamy 3-5, nie jest najgorzej, chociaż po CT, więc mogłoby być lepiej, ale może jest to mapa Tero. To jest sobie dużo przejść i timingi są dosyć ciekawe, bym powiedział. Bo naprawdę łatwo i szybko można zaskoczyć CT-ków, w szczególności właśnie tym spotem, gdzie teraz biegnę, w ten sposób. Można bardzo fajnie zaskoczyć CT-ków, bardzo szybko właśnie. Tak jak to mówię. Dobra. One bomb site. And city. City dead.
Inside, inside. Plant.
Aj. Sorry. I get random bullet. Nie wiem, czy get, czy cokolwiek, nie wiem.
Okay, don't worry.
Ale zrozumiał. Mam nadzieję.
No get dostać. One city. No nie wierzę, jak on mi dał. Maybe buy PM and rush.
Let's go. Can you flash?
Yes, yes, of course. Nie wiem, czy to ten flash ich zatrzymał, ale udało się zaplantować, nikogo tam nie widziałem. Też się za bardzo nie rozejrzałem, ale nie widziałem nikogo. Tu mnie nie widać raczej, nie?
Jumping shot. It's not for you, it's not.
Dobra. Jest! Mamy to. To nie było kałacha, nie? Chociaż my chyba nie mieliśmy kałachów, żeby oni podnieśli, nie wiem. Spróbuję coś zadziałać na tym A. Wow, ale skrócił. Dobra. Ładnie się wcelował. Nie, właśnie nie spanikował, tylko ładnie wcelował się w główkę. Trudno. Thanks for game. GG. Co prawda porażka, słuchajcie, ale bardzo mi się ten mecz podobał, powiem wam, bo była też walka, nie było do zera, tak? Pogadałem sobie z typem, fajnie, że gadał, jakieś tam mini taktyki porobione, więc naprawdę ten drugi mecz mi się podobał. No ten pierwszy beznadziejnie zagrany przeze mnie i przez mojego sojusznika. Widać, no trafiliśmy dzisiaj i w pierwszym, i w drugim meczu na typów, którzy naprawdę potrafili grać na tych mapach, znali je, no i po prostu byli lepsi, no co mam powiedzieć, no. Na dzisiaj to tyle, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się oczywiście podobało, zostawiacie łapeczki w górę, subskrypcję i widzimy się w innych filmach. Cześć, pa pa!